Dziś chciałbym opowiedzieć historię niezwykłego znaleziska. W domu od dawna stoi cukiernica warszawskiej wytwórni Norblina. Dla mojej babci nie była to już ozdoba stołu. Trzymała w niej guziki. Kiedyś, przeglądając ją dokładniej, natknąłem się na niespodziankę. Wśród guzików spoczywały grosze z miedzi krajowej z czasów Stanisława Augusta Poniatowskiego. Jak się tam znalazły, tego nikt nie wie. Dziś jednak uzupełniają moją kolekcję. To wyjątkowy komplet groszy z lat 1786, 1787, 1788. Monety te bite z polskiej miedzi są niezwykle rzadkie, a ich zdobycie graniczy z niemożliwością dla współczesnych kolekcjonerów. Tak oto w zwyczajnym przedmiocie codziennego użytku przetrwała cząstka historii. I to w formie, o której marzy wielu pasjonatów numizmatyki.